Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, któż jak Bóg. Pewnie nie jeden raz w życiu odprawiałeś rekolekcje, albo parafialne, albo indywidualne, może ignacjańskie, wyjechałeś do jakiegoś domu rekolekcyjnego. Warto odprawiać rekolekcje. Nigdy nie słyszałem, żeby po rekolekcjach ktoś powiedział, że żałował poświęconego czasu. Rekolekcje są czasem najpierw słuchania Pana Boga. Słuchaj, Izraelu. Przybywamy do Pana Boga, który nas kocha, jest od nas mądrzejszy i do nas mówi. A jak mówi? Czasami poprzez rekolekcjonistę, bardzo często, ale niekiedy między wierszami. On ma swoje sposoby, by trafić do każdego serca. Wiara rodzi się ze słuchania. Warto słuchać rekolekcyjnych nauk. W tegorocznym Adwencie znajdziesz wiele ciekawych propozycji na kanałach YouTube, ale przede wszystkim w kościołach. Warto wybrać się do kościoła, bo dobrze wiemy, że Pan Jezus jest nie tyle wirtualny, co realny. Nie chcemy, by był tylko elektroniczny, ale przede wszystkim eucharystyczny. A Kościół to Jego dom i w tymże domu spotykamy aniołów. Dlatego tegoroczne rekolekcje to rekolekcje z aniołami. Aniołowie są bardzo mocno obecni w tajemnicach Adwentu i Bożego Narodzenia. Przecież występują w tak wielu kolendach, ale także spotykamy ich w pieśniach adwentowych. Czego możemy się nauczyć od aniołów? Czy warto ich spotkać? O tym chcę mówić przez najbliższych kilka spotkań. Dzisiaj o języku aniołów. Językiem aniołów jest milczenie. Ktoś powie: zaraz, zaraz, proszę księdza. Przecież aniołowie mówią i to bardzo dużo. Rzeczywiście nie tylko mówią, ale nawet śpiewają. Śpiewały pierwszą kolendę nad betlejemskimi polami. Gloria in excelsis Deo. To był wspaniały anielski chór. Pismo Święte mówi, że do aniołów przyłączyło się szereg innych. To nie był tylko jeden anioł. Całe niebo uwielbiało Pana Jezusa, który narodził się w betlejemskiej stajence.
Językiem aniołów jest milczenie, bo ich nie słyszymy. Rozmawiają ze sobą, ale bez słów. Człowiek także ma od Pana Boga jedne usta i dwoje uszu. Dlaczego? Żeby więcej słuchać, aniżeli mówić. Wiadomo, że ze słuchaniem mamy problemy. Często trudno wysłuchać do końca drugiego człowieka, bo już w połowie jego wypowiedzi mamy swoje racje. Ale warto słuchać Boga i słuchać jeden drugiego, być otwartym na rady. Niekoniecznie musimy przyjąć rady innych, ale zapytać, jak byś to zrobił, co o tym sądzisz, jak to widzisz, to nigdy nie zaszkodzi. Znamienne, że w Piśmie Świętym aniołowie mówią. A w jakim języku? Do ojca Pio mówiły po włosku, do Faustyny po polsku, do Joanny d'Arc po francusku. Komunikowały się także z Matką Bożą i ze świętym Józefem. Znamienne, że aniołom towarzyszy powściągliwość w mowie. Nie są gadułami. Mówią tyle, ile trzeba i znikają po wypełnieniu swojej misji. Ta anielskość aniołów, rozumiana jako powściągliwość w mowie, jest także wzorem do naśladowania dla nas. Bywa, że nie potrafimy utrzymać języka za zębami. Człowiek częściej żałuje, że powiedział o jedno słowo za dużo i nie utrzymał języka za zębami, niż za mało. Jakich słów warto używać w naszym języku? Kocham, dziękuję, proszę, przepraszam. To podstawowe słowa w naszym katalogu. Język służy do uwielbiania Pana Boga, dlatego modlimy się nie tylko myślnie, ale także ustnie. Kiedyś w Anglii spotkałem w jednym z kościołów zadziwiającą wskazówkę. Jeśli masz problemy z językiem i używasz go niestety do grzesznych rzeczy, do plotkowania, obmawiania czy oczerniania, to często przyjmuj Komunię Świętą. I pewnie to bardzo skuteczna metoda, bo przecież Komunia Święta nie jest nagrodą albo jakimś medalem, ale jest przede wszystkim lekarstwem. Inny, bardziej żartobliwy sposób to moczenie języka w święconej wodzie. 15 minut dziennie. Ale nie polecam, tym bardziej, że teraz mamy pandemię.
Język aniołów to milczenie. Mówią, a jednak ich nie słyszymy. Człowiek jest wezwany do mówienia, do wypowiadania dobrych słów, do komunikowania swoich uczuć. Ale nasza mowa musi być mądra i prawdziwa. Najczęściej możemy zgrzeszyć także kłamstwem. A czy trzeba zawsze mówić prawdę? Nie, to błędne myślenie. Nieraz nie należy mówić prawdy. Wówczas trzeba uciekać się do ewangelicznych sposobów. Pan Jezus nieraz nie odpowiadał na pytania, albo odpowiadał pytaniem na pytanie, czy też unikał odpowiedzi. Mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Jeśli mówimy drugiemu prawdę, trzeba ją mówić z miłością i najpierw w cztery oczy, bo na tym polega chrześcijańska postawa. Niech ten adwent będzie wspaniałym czasem kontroli naszego języka. Aniołowie pozwalają nam czuwać nad darem mowy. A zatem prośmy ich o to, abyśmy języka używali na Bożą chwałę i ku budowaniu klimatu mądrości i miłości. Święci aniołowie, patronowie mądrego milczenia i roztropnego mówienia, módlcie się za nami. Amen. Któż jak Bóg? Zapraszam na kolejne spotkanie rekolekcyjne.